Cześć, nazywam się Maciej Latos, jestem pielęgniarzem anestezjologicznym, a to jest podcast Pielęgniarstwo Infuzyjne, czyli o wszystkim, co związane z bezpieczną linią naczyniową, a zatem bezpieczną infuzją. Zapraszam. Cześć, w poprzednich audycjach mówiłem trochę o tym, czym jest midline, jakie są wskazania, jakie są przeciwwskazania. No i właśnie, do tego wszystkiego myślę, że dodatkowym kryterium są właśnie kompetencje, które sprowadzają się głównie, choć oczywiście nie tylko, do praktycznych umiejętności wykonania procedury założenia cewnika i w zależności od potrzeby znajomości zasad ultrasonografii naczyń krwionośnych. Bo tak jak mówiłem wcześniej, w midline można zakładać zarówno pod kontrolą USG, jak i pod kontrolą wzroku, w zależności od tego, jakie naczynie będziemy chcieli uchwycić. Generalnie w polskim pielęgniarstwie wykorzystywanie w ogóle USG do jakichkolwiek działań jest absolutnym novum. Więc wydaje mi się, że zdobycie takiego podstawowego pakietu teoretycznej i praktycznej wiedzy na temat ultrasonografii w zupełności wystarczy do założenia midline'a. To znaczy warto przejść jakiś kurs, nawet nieoficjalny, tylko pod kątem starszego kolegi czy bardziej doświadczonego, który po prostu nam pokaże, co my mamy widzieć, bo my nie mamy teraz się znać tutaj na USG szczególnie. Mamy po prostu wiedzieć, jak uchwycić dane naczynie, prawda? I jak wprowadzić igłę. Więc ciężko o tym mówić, no bo USG tak naprawdę najlepiej pokazać w praktyce. Natomiast w internecie powstało wiele, multum naprawdę materiałów szkoleniowych w postaci i prezentacji, i filmów, na których zobrazowane są podstawy identyfikacji naczyń żylnych i tętniczych, więc warto sobie takie filmy obejrzeć, tak naprawdę jeszcze zanim się dotknie głowicy, bo no w większości przypadków to, co my zobaczymy na ekranie YouTube'a, tak samo zobaczymy na ekranie USG, jeśli w odpowiedni sposób przyłożymy głowicę. Natomiast niezależnie od tego, czy to USG znamy, czy nie znamy, jak wygląda procedura założenia cewnika typu midline, tak, czyli cewnika pośredniego. Po wybraniu naczynia, czy z USG, czy bez, zaciskamy stazę, jeśli wcześniej ona nie została zaciśnięta, jak do kaniulacji każdego naczynia żylnego i dezynfekujemy miejsce wkłucia. Generalnie na przykład 2% chlorheksydyna z 70% alkoholem lub to, co mamy pod ręką. Raczej nie trzeba stosować kolorowych środków, mimo że procedura jest w zasadzie tak w taki sam sposób wykonywana jak zakładanie wkłucia centralnego. No to niemniej jednak Niemniej jednak to pole jest dużo mniejsze i dużo łatwiej je uchwycić. Zakładamy strój ochronny, czyli tutaj aseptyka chirurgiczna, fartuch, czepek, maska, jałowe rękawiczki. Jeśli mamy kogoś, kto nam pomoże, świetnie, to jest bardzo wygodne, jeśli mamy osobę, która nam asystuje. Zresztą my, mając doświadczenie z asystowaniem lekarzowi we wkłuciu centralnym, no wiemy, o ile łatwiej i sprawniej ten proces przebiega. Generalnie ja zakładałem i wkłucia i sam, i z asystą, no i z asystą polecam jak najbardziej, ale samemu również się da, tylko trzeba sobie wypracować oczywiście odpowiedni system, kiedy co wyłożyć i w jaki sposób, żeby za wcześnie nie ubrać rękawiczek i tak dalej. Czyli mamy przygotowany zestaw do midline'a. Dołączamy do tego zestawu, bo nie w każdym jest, sterylną strzykawkę z 0,9% NaCl. Oczywiście jeśli mamy jałową, gotową, już nabraną, to jest idealnie. Jeśli nie, no to będziemy musieli właśnie poprosić kogoś, ażebyśmy mogli sobie to jałowo nabrać. Potrzebujemy dodatkowo jeszcze gaziki sterylne i system mocujący sam cewnik. No, jeśli mamy system bezszwowy, na przykład ten Griplock od Vygona, to jest fajnie, natomiast jeśli nie, no to niestety trzeba wybrać szew, który obecnie nie jest zalecany z powodu różnych rzeczy, o których pewnie w przyszłości będę mówił. Przygotujemy miejsce wkłucia. Jeśli mamy zdezynfekowane miejsce wkłucia, obkładamy go jałową serwetą z otworem. Uwidaczniamy raz jeszcze naczynia, czyli jeśli mamy USG, no to musimy sobie głowicę zabezpieczyć na jałowo lub palpacyjnie już w czystych rękawiczkach. W przypadku kaniulacji pod USG igłę wprowadzamy, śledząc jej tor i również tak najlepiej wkłuć w projekcji in plane, czyli równolegle po prostu, czy w przekroju podłużnym widzimy, jak igła wchodzi w naczynie, no lub jeśli nie, no to widzimy po prostu, że wprowadzamy igłę w naczynie i widzimy, że krew wypływa z igły. Jeśli umieścimy igłę w naczyniu, mamy wypływ krwi żylnej, no to mamy już pierwszy sukces za sobą. Wprowadzamy prowadnicę typu Leader Flex, czyli tą giętką, elastyczną prowadnicę za pomocą jedną ręką trzymając igłę, drugą wsuwamy delikatnie prowadnicę, która jest bardzo delikatna, cieniutka, uważając przy tym, żeby nie wyciągnąć igły drugą ręką z naczynia. Tak? Cały czas ta igła musi być w naczyniu. Jeśli ładnie nam weszła prowadnica, to odpinamy stazę i wstecznie wysuwamy igłę po prowadnicy, także na tym etapie mamy odpiętą stazę, igłę w naczyniu i chwilę oddechu. Jeśli jest w zestawie i jeśli widzimy patrząc na urodę skóry pacjenta, że będzie potrzebne rozszerzadło, to tego rozszerzadła używamy. Jeśli go nie mamy lub widzimy, że nie jest potrzebne, no to nie używamy go. Następnie, niezależnie od tego, czy sobie powiększyliśmy wejście tutaj do tkanek, czy nie, po prowadnicy wsuwamy cewnik. To, co ważne, to to, żeby wysunąć tyle prowadnicy z naczynia, abyśmy mogli ją chwycić po założeniu cewnika na tą prowadnicę. Także wsuwając cewnik musimy drugą ręką trzymać koniec prowadnicy, żeby uniknąć sytuacji takiej, że prowadnica wejdzie nam razem z wkłuciem do naczynia, no i wtedy już jej nie wyciągniemy. Jeśli udało nam się po prowadnicy wprowadzić midline'a do naczynia, czasem trzeba chwilę się potrudzić, ponieważ te cewniczki są bardzo delikatne i miękkie i czasem tkanki stawiają opór. Natomiast należy robić to delikatnie, bo z doświadczenia wiem, że jeśli chcemy to zrobić szybko, raz a porządnie, często po prostu i wygina się cewnik, i wygina się cienka prowadnica i po prostu cały sukces idzie na marne, jeśli nie wykażemy się cierpliwością. Jeśli mamy już cewnik w naczyniu, to sprawdzamy poprawność umieszczenia cewnika poprzez aspirację krwi i ponowne przepłukanie światła wkłucia. Jeśli aspiruje nam się krew i bez problemu możemy przepłukać światło wkłucia, to według literatury to jest potwierdzenie, że midline jest we właściwym miejscu. Mocujemy cewnik. Jeśli są dostępne systemy bezszwowe, no to systemem bezszwowym. Jeśli nie, no to trzeba przycerować ten cewnik do skóry. Jeśli mamy dostępne systemy bezigłowe, to warto już na tym etapie w warunkach aseptycznych założyć końcówkę na końcówkę cewnika. Tak, żeby całość później linii naczyniowej aby mogła być wykorzystywana w tak zwanej technice całkowicie bezdotykowej, o której też mówiłem, jeśli nie w tym, to w podcaście Pielęgniarstwo Praktyczne bodajże. To tyle w takim razie na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.